Halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Egoist i y, dzisiaj będziemy y, grać sobie Ziggim, bo miałem go testować już, już dawno, no to teraz sobie wytestujemy y, Ziggiego, y, no i, no i co? No i to chyba tyle, no i paczkę sobie otworzymy. Y, także testujemy Ziggiego y, na y, Gemgrabie, pogramy sobie y, trochę. Yy, siódmy poziom wbiłem, także już gadżet jakiś mam. I tu w sumie takie pierwsze gierki będą moje. Yy, także będziemy yy, testować, tak, oczywiście. Okej. Dobra. Yy, ogólnie skillowa postać mi się wydaje. No, znaczy, <laughs> he, mi się nie wydaje, tylko tak jest. Yy, puścimy sobie tutaj ulta, bo czemu nie? Yy, ten ult jest bardzo spoko, bo on jest bardzo obszarowy. Yy, no ta. Yy, standardowo oczywiście nic nie trafiam. Yy, no ale to już, yy, niestety taki urok. Okej. Okay. Dobra. Yy, wywaliłem się od yy, Tika. Yy, ale póki co fajna postać. Ogólnie zamysł jest dość fajny, tylko jest po prostu ciężki do gry moim zdaniem. No, puścimy sobie tutaj tak. Po prostu, żeby on zadawał jakiekolwiek obrażenia yy, tym ultem. No i to chyba tyle by było z tego. Yy, Okej, okej, okej. Mamy to. Yy, pierwszy win. Oczywiście wiadomo, no to, to, yy, to nie jest jakiś niesamowity poziom, no bo to jest yy, tam dwadzieścia pucharków mam aktualnie na nim. Także no by trzeba było troszkę, troszkę pograć więcej, yy, żeby to, żeby to ocenić. Yy, czy on jest dobry. Znaczy w sumie, yy, czy mi to oceniać? No, mi chyba tak średnio to oceniać. Yy, no bo, no wiecie, nie? Yy, ogólnie też myślę, że sobie zrobimy daily z rankedów, yy, tylko w następnym sezonie. No to już w sumie nowy rok prawdopodobnie będzie, ale no tak sobie yy, zagramy. Okej. Okay.
Dobra. E, Fajne ma te gadżety ogólnie. E, Nie wiem, jakie Star Powery ma w sumie, ale to tam Star Powery to jest akurat chyba e, mniej ważne. Aha. Dobra. E, Mamy już e, dziesięć gemów. Także, e, także tak to wygląda. Dość przyjemne gry. Przyjemne, <laughs> przyjemne. E, osiem zero, przyjemne oczywiście. Wykonamy sobie e, misję przy okazji. I tutaj jakiś sportowy Star Tropik, Super Rare dwieście e, token doublerów. E, W ogóle odkąd zmienili te token doublery, że one teraz dają e, expa do Brawl Passa, to to jest bardzo przyjemna zmiana. E, Bardzo przyjemne to jest. E, Także fajnie można sobie szybko e, Brawl Passa wbić. Dobra, tutaj użyjemy sobie yy, gadżetu. Ten gadżet jest w ogóle strasznie O P z tymi piorunami, co on tak stale rzuca. Okej, okej, okej. Yy, no najlepszy jest ten kit, nie? Tak szczerze, totalnie to jest najlepszy na świecie. Aha, okej. Dobra, to nie trafia. Dobra, wysyłamy sobie ulta po prostu, żeby, żeby poatakować e, zawodników. E, No i ciśniemy dalej, nie? Mm. Czy on zginie? Tak jest. To będzie szedł kit chyba. E, był, był. W sumie był, był. Okej. Wypuszczamy sobie kolejnego ulta. E, fajne w sumie jest w nim to, że ten ult jest co chwilę praktycznie, bo się nabija po prostu dość e, szybko. E, A zresztą z tym gadżetem, no to nie jest trudno go wbić i mi się wydaje, że praktycznie jak się wbije już e, jednego ulta, no to jest bardzo spoko, bardzo sympatycznie. E, Także, także no.
Yy, w sumie <laughs> można by było wytestować Hypercharge, jakbym go, jakbym miał na jedenastym poziomie go. Jezus, ten El Primo ma chyba... Kurde. Ten El Primo to jest jedenasty poziom, czy nie? Kurde, nie wiem, szczerze powiedziawszy. No dobra, no, no fajny jest ten Ziggy, jak się nim trafia, bo jak się nim nie trafia, to jest tak średnio, bym powiedział. Okej. No dobra, tu nie trafia. Nie, ja, ja nie wiem, gdzie jest ten El Primo. Ja nie wiem. Okej. Mm, ultujemy. To mnie uleczył tej. Okej. Nie, proszę nie wskakuj. Dobra, okej. A, ten gadżet nie, na, nie ładuje mi chyba tego w ogóle. Eee, nie ładuje mi... Nie ładuje mi ulta chyba z tego, co zauważyłem. Chyba że ładuje, a jestem upośledzony. Ale mi się wydaje, że nie ładuje. No w sumie, czy to takie ważne? No szczerze, to chyba nie. Raczej, raczej to nie, to jest mało ważne. E, Poco, Eevee i Shelly. Okej, okej. Okay. Dobra, tutaj gadżetujemy po prostu, żeby jak największą, jak najwięcej miejsca kupić. Okej, on prawdopodobnie go zabija. Tak jest. Tak, on nie nabija mi yy, ulta, ten gadżet. Szkoda, bo fajnie by było, jakby nabijał. No ale skoro nie nabija, no to jest jak jest. Teraz mamy. Ok, wysyłamy tutaj teraz ulta. Ok.
Bardzo sympatycznie wysyłamy kolejnego ulta, który będzie robił obrażenia. No i mamy to. Kolejny winek. Cztery winki na odcinku. Pięknie, pięknie. Tak można grać. Przy okazji jeszcze zadanko sobie wykonaliśmy. Podoba mi się. Podoba mi się. Bardzo solidny gameplay. Tutaj zaprezentowałem solidny gameplay. Brawl Passa już skończyłem w sumie. Także tutaj już zbieramy star dropy. Troszkę misji jak mamy do wykonania, ale to tam wszystko się ogarnie. Tutaj trzydzieści pięć na sześćdziesiąt paczek otworzonych mamy, także tutaj kupujemy kolejną. Surge. Okej. Okej. Może być. Może być. Nie będę narzekał. No to fajny ten Ziggy. Będziemy myśleć, czego będziemy wbijać dalej. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subika, dzwoneczkę i napiszcie jakiś komentarz. Widzimy się w następnym odcinku i yo!